Oto moja pizza mm, bezglutenowa. To jest mąka kukurydziana z kukurydzy z własnego e, użytku. E, siemię lniane, troszkę soli, warzywa, seler, kapusta sarepska i, i róża to jest raz dla ozdoby, a dwa jako sałatka, na, jako topping. Tutaj jest ser salami. I jest git. Pozwolę sobie ukroić kawałek. Proszę bardzo. Konsystencja jest, o, jak widać, taka jak pizza. A teraz spróbuję, jak to smakuje. Mmm, magnifika. Pulchna. Nie kruszy się. Fantastyczna. Czyli można zrobić z mąki kukurydzianej pizzę. Pyszna. Repiszczem w tym wypadku jest wcześniej zaparzone siemię lniane, dodane tutaj z wodą i wymieszanie razem z tą mąką kukurydzianą. No i położony na to ser, który się rozpuścił doskonale. To jest pyszne. Po prostu miód malina. Polecam.